Siedzimy już w tramwaju wodnym. <laughs> Płyniemy na Burano. Burano.
Burano?
Tak. Jak on tutaj wyszedł. O! Dał czadu, obrócił się. Dał tramwaj wodny. I opuszczamy Wenecję. Ależ tutaj ruch jest teraz o tej porze. Taksówki wodne. Noga cię boli?
Tak.
Pokaż. Łukasz jeszcze ma siłę. Jeszcze na trochę ma. Przed nami jeszcze jakieś trzy, może cztery godziny zwiedzania. A później wracamy na kemping. Rowery i nad morze. Gorąco jest, żar leje się z nieba. A ta miejsce, to miejsce, gdzie siedzimy tutaj w tym tramwaju wodnym, jest wyjątkowo fatalne. Mamy okna jak w starych Ikarusach. Tylko uchylane e, przód w ogóle tlenu powietrza nie dają. Dobra, przed nami jakieś trzydzieści chyba minut płynięcia. No i wylądowaliśmy, a właściwie to przypłynęliśmy, dobiliśmy. Jesteśmy na Burano. Chodźcie z nami, zobaczymy. Pokażemy wam, jak wygląda ta wyspa. Tu pokażę, są bilety. Możemy kupić. I ten stąd będziemy też kupowali do siebie na... na... Dobra. Idziemy.
Burano, mnóstwo sklepów. Pokaż, pokaż. Większość jest ręczna robota i koronka. Zobaczcie, zobaczcie, jak tutaj jest kolorowo. Kolorowe domy. Każdy w innym kolorze. Trzymaj, Łukasz, będziesz prowadził. Pokaż trochę widzom, jak wygląda Burano.
Małe, ale urokliwe. Zaraz wrócimy, idziemy tu do sklepu. W prawo. Mateo gdzie jest? Gdzie jest Mateo? Tak, tak się wybierają. Słucham? Mateo. Mateo. No czekaj, bo ten rzemek się zrywa i muszę ja ci poprawić. Wiesz? Ale zobacz.
Idziemy na chwilę do sklepu. Co, zobaczcie. A i zaraz wracamy z powrotem na główną drogę, że tak powiem. Już wiem, już wiem, gdzie żeśmy weszli. Do lokalnej żabki. <laughs> Lokalna żabka. Nie, no weźcie coś do picia. Zobaczcie, jakie ceny są. No akurat żeśmy stanęli z alkoholem, ale nie po to żeśmy tu przyszli.
Jest jabłkowy, mam całość.
Chłopaki muszą kolę wypić, bo inaczej nie dojdą, nie, nie dociągną do, do połowy dnia. Wygląda lokalna żabka. Sklep nazywa się Kop, Top. <laughs> Już po zakupach. I wracamy na pierwszą linię brzegową na dalsze zwiedzanie.
Tak jak też w Grecji.
Jesteśmy po ataku na...
Chodzimy, zwiedzamy. Słuchajcie. Ale co mnie najbardziej bardzo zaskoczyło, te domki kolorowe. To tak naprawdę jedna, nie wiem jak to można nazwać, to ulica. I to raptem jest może, może dwieście metrów, bo dalej to jest nieodrestaurowane albo jeszcze nie, nie wiem, czy to to nazwać w ogóle. Do mostu, tu gdzie się znajduje, to jest ładnie. Tam, tam za mostem już jest kicha. I w tą stronę już też jest kicha. Więc chyba mocno przereklamowane to Burano jest. Sporo sklepów, sklepikarzy i nic specjalnego. Ceny podobne jak wszędzie, jak w Wenecji. Ani drożej, ani taniej. O, Gosia coś, Gosia coś zauważyła. Co tam się stało? Co się zobaczyła?
A ja wezmę sobie bałwankę. Bo ja bałwan trochę jestem, to...
sześćdziesiąt euro to kosztuje. To jest tam cena napisana. I tak już.
No masz tu o ten domeczek. No, no bo jakieś coś z tych tych.
Stare te domki. O, kościół jest ten, co tak wieża kościoła, ja? Jakby leciała, przewracała się. Zobaczymy. Może i tam zejdziemy jeszcze. Oczywiście co? Oczywiście co? Mateusz z mamą jeszcze są na zakupach. O, jakieś pieniądze. Łukasz ze mną. Tu te pale, zobaczcie jakie się bujają. Niektóre domki są odrestaurowane, odmalowane, a niektóre nie na, nadal. Bo się nikt nie kwapi. Ale e, Marcin i Anna mówią, że od zeszłego roku część została odrestaurowana, ale tylko po tej części, gdzie się mm, są zwiedzający i klienci, gdzie są sklepiki, to tam jest od, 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 odmalowana. Ale zobaczcie tu teraz, to wygląda. Vendesi. Czyli to oznacza, że to jest do sprzedania. Po prostu. Ciekawe, jak ile kosztuje taki domek. O, Łukasz, chciałbyś mieć taki dom?
Nie.
Czemu?
Zbyt biedny.
<laughs> Łukasz mówi, że jest zbyt biedny. No, to tak. Zaniedbana ta część jest tutaj. Burano. To są zdjęcia nastawione teraz.
A teraz już? Nagrywam?
Nie. Kończymy już tego vloga na dzisiaj. Kończymy, chyba to jest jakiś stary rynek w Burano. Lekka bryza jest od morza, leciutka. Jesteśmy umęczeni po czterech, ośmiu godzinach zwiedzania, pływania, jedzenia.
Teraz zobaczymy, co jest koło tego.
Chodź do się kamerą tutaj.
Zobaczcie.
Ta krzywa wieża. Tak.
Idę.
Baldassar Galuppi. Nie wiem, kto to był, ale to chyba jakiś pewnie uczony, bo jakiś który ma księgę. Tu jest ten, chyba to jest kościół. A ta krzywa dzwonnica wygląda, jakby się właśnie zaraz miała przewrócić. Też porobiliśmy zdjęcia. Główny punkt programu i tutaj w tym Burano. To te kolorowe, to kolorowe domy, kilka straganów tak naprawdę.
Ale jest przeurokliwe to miasteczko.
Tak, no tylko tyle, że tylko tyle, że w godzinę możesz obejść e, całe miasteczko.
Polecamy.
Zobaczcie, jak jest krzywo, jakby się miała zaraz przewrócić. Może kamera, nie wiem, czy kamera to odda.
I w tym dniu kończymy już tego vloga. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Cześć! A takim tramwajem na końcu udało nam się miejsce <laughs> na końcu V I P. Puszczamy Burano. <coughs> Na samym końcu. Chłopaki to się... Chłopaki mają lepsze miejsca, bo mają w cieniu. A my z Gosią na słońcu.
Na słońcu, jak to zobaczcie sam. Omijamy.
Opuszczamy już.